Proces psychologicznego haczenia lub kotwiczenia, niektórzy psychologowie mówią na to anchoring effect, czyli właśnie kotwiczenie, znają pewnie wszyscy. Jeszcze trzy cztery lata temu, gdybym zobaczył na stacji benzynowej cenę litra paliwa na poziomie sześć i pół złotego, pewnie chwyciłbym się za głowę i powiedział, że to jest niemożliwe. Obecnie cena taka wydaje mi się niska, bo widziałem już osiem. To jest taki najbardziej typowy przykład haczenia, wykorzystywany w różnego typu promocjach, upustach, tych wszystkich takich wywieszonych na witrynach sklepów, napisach sale, wyprzedaż i tego typu rzeczy. Ale w psychologii, a w szczególności w komunikacji, jest taki proces haczenia, który jest dużo mniej zauważalny, a nazywa się haczeniem wtórnym. Otóż haczenie wtórne to jest takie przesuwanie się powolne granic, kiedy my nie do końca zdajemy sobie sprawę, że nam się benchmark, granica przesuwa. To dotyczy najbardziej prymitywnych i najbardziej prostych mechanizmów, typu przyzwyczajanie się do prędkości jazdy na autostradzie, gdzie bardzo trudno jest później zwolnić zjeżdżając z tej autostrady i bardzo często tam się łapie punkty, gdzie stoją policjanci z radarami. Czy na przykład kiedy słuchamy dłużej głośno muzyki, to potem ściszenie do normalnego pułapu, do normalnego poziomu wydaje nam się aż przykre, dlatego że wydaje nam się, że prawie nic nie słyszymy. Ale ten mechanizm działa stety czy niestety w biznesie, w życiu prywatnym i w negocjacjach bardzo, bardzo mocno. Problem z nim jest taki, że my go prawie zawsze nie zauważamy. Na czym polega ten problem? W jaki sposób się przed tym bronić? Dowiecie się Państwo z mojej książki Negocjacje w praktyce, jak osiągać cele w biznesie i w życiu prywatnym, a w szczególności opisuję ten problem, to zjawisko w pierwszym rozdziale tej książki pod tytułem Ach, ten termin, w pierwszym rozdziale, w którym opisuję prawdziwe i realne negocjacje. Sięgnijcie Państwo po tą publikację, dowiecie się więcej na ten temat. Można ją znaleźć w większości księgarni w Polsce.